O, ochotka, siedemnasta trzydzieści siedem. Dobra, zobaczmy. Największy na Xboxa sześćset pięćdziesiąt pięć. Yy, a to jest Damiana. Damiana właśnie. A jak, jaki max? Ciężko powiedzieć, wiesz? Bo tu niby w informacji pisane, że do pięciu kilogramów, a złapane powyżej sześciu, także... O, zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie karpiszon, czy leszczyk. Ale leszczyk piękny. Ale tutaj na konsoli sześć i pół jest złapany sześć i pół, sześć czterysta. O, leszczyk, jednak leszczyk idzie sześć i pół, sześć czterysta, sześć sześćdziesiąt coś i mój sześć pięćdziesiąt sześć bodajże. Jednak leszczyk na ochotkę. No, po, pomału, pomału do celu. Właśnie najważniejsze jest to, jak do samemu się e, dochodzi. O, patrzcie, słuchajcie. No, a to jest leszcz. A to jest leszcz. Tylko nie zwróciłem uwagi, o której, o której było branie. Ale to jest leszcz, ja już go widziałem. No, zobaczymy. cztery zero haczyk. Nie zdążyłem wyrzucić całe zanęty nawet. <laughs> Pięknie! sześćset dwadzieścia trzy! Ale jaja! <laughs> No, top trzy! Jest top trzy jak nic. <laughs> Pięknie! Pięknie! <laughs> Elegancko. Ta zanęta na chmurę jest, jest kosmos. <laughs> Nie było branie. To zatrzymaj. Hej, hej, hej. Zaraz sobie zobaczymy, o której było branie. Zajebiście, słuchajcie. Ostatnie pięć minut myślę, że powinno być spoko.
I woda siedemnaście, tak? Piękny, unikatowy leszcz. Mój kolejny rekord osobisty, tego się w ogóle nie spodziewałem. E, chmura siedemnasta trzydzieści siedem. E, haczyk cztery zero, woda siedemnaście stopni, ochotka i leszczyk sześć kilo i sto dwadzieścia trzy gramy. Mój nowy rekord osobisty sześć kilo, sto dwadzieścia trzy gramy, siedemdziesiąt pięć centymetrów.